Dobra, i co my tutaj mamy? Sprawdzimy sobie najpierw time frame piętnastominutowy. Widzimy, że po dużych wzrostach idzie boczkiem troszkę. I ja lubię sobie tutaj zaznaczać ten, tego boczniaka. Mam tutaj magnes ustawiony, żeby mi łapało dokładnie na knocie. No i teraz boczniaczek. No, widzimy, cena idzie po E M A moving average dwanaście, pięćdziesiątka jest niżej, no teoretycznie może zejść tutaj, się odbić, ale to no, potrwa chwilę. Pewnie będzie tutaj pracowało chwilę, ewentualnie tak troszkę się wybijało. Jak to można rysować? Dobra, nauczę się to. O, tak jakoś będzie szło. Ja tutaj gdzieś tam. I yy, patrzymy na piątkę. Tutaj też idzie wzdłuż. O, i tutaj się zbliża pięćdziesiątka do dwunastki. I w momencie przecięcia lub odbicia, yy, odbicia tej yy, dwunastki od pięćdziesiątki można się spodziewać ciut większego ruchu. Zaraz zobaczymy, co się będzie działo, jak to wygląda na jedynce. No to tutaj one idą razem. No, moim zdaniem tutaj nie ma sensu wchodzić w ogóle, bo mogą być takie duże knoty w górę i w dół, nawet na jednej świecy minutowej. Zdarzają się takie rzeczy, zaraz wam pokażę. No, takie czyszczenie jest stop lossów. Takie chamskie moim zdaniem. Tutaj tak trochę, nie? Że nagle bach w dół i w górę. Tak tutaj na przykład ktoś sobie idzie po E M A dwanaście, bo myśli, że cały czas będzie szło w górę. Tutaj sobie ustawię na przykład stop loss albo tu. No i nagle mu tam w sekundę dosłownie to wywala i idzie sobie tutaj już normalnie, więc nie ma sensu moim zdaniem łapać tutaj tych mikroruchów. Już się nieraz przejechałem na tym, więc możemy poczekać tutaj, co się wydarzy.
Jak pięćdziesiątka dojdzie do dwunastki bliżej, no i za dosłownie parę minut, jeden, jedna piątka, druga, trzecia, czwarta, może za dwadzieścia minut myślę, że jakiegoś ruchu można się spodziewać w którymś z kierunków. Prawdopodobnie do jednej z tych linii będzie odbicie. A żeby nie siedzieć i nie gapić na te wykresy non stop, bo tu może, można czegoś dostać, to można sobie ustawić reminderki, czy tam alerty, nie? A tutaj widzę, że się rusza coś, ale to może być fejkowe wybicie i to zaraz nam wróci. Więc ja w takie rzeczy nie wchodzę. Patrzcie, tu już coś się zaczyna wybijać. Ile tutaj mamy od tego? piętnaście procent. No, no nie jest źle. Tak naprawdę granie, to co ja próbuję tutaj robić i czego się uczę na razie na dolarach i mikrocentach, to jest yy, obserwowanie rynku i granie pod to, co się dzieje, więc to, co ja na przykład mówię teraz, za pięć minut może być zupełnie inne, bo się nagle odwróci. Więc zawsze w tradingu uważam, że trzeba patrzeć na to, co się w tym momencie dzieje, a nie ślepo trzymać się tych swoich założeń, które były ileś tam minut czy godzin temu. Po prostu się tak wszystko dynamicznie zmienia, szczególnie w scalpingu, że, no, że trzeba się po prostu dopasowywać do tego, co się w danej chwili na wykresie dzieje. No i na przykład tutaj nie mówiłem, że nie będę wchodził, ale tutaj już widzę, że na przykład coś się zaczyna dziać i ja już bym tutaj wszedł ze stop lossem, który byłby tu pod tym. Zobaczymy, jak to na, na giełdzie wygląda. O, tu już troszeczkę zbija w dół, nie? To jest ten sam wykres, tylko już na giełdzie, gdzie wchodzę, nie? Patrzcie, tutaj siedemnaście centów sobie będę wchodził na dźwigni sto, czyli tam ile tutaj mamy? Ym, dolar siedemdziesiąt, tak? No, w ogóle z jednego dolara zrobiłem czterdzieści dolarów i później to wszystko przewaliłem, więc ile to jest cztery tysiące procent, więc potencjał jest tu ogromny i dlatego ja uznałem, że dopóki się nie nauczę tego kontrolować i bezpiecznie grać, to nie będę na dużych kwotach sobie grał, ale wiem, że można, bo to zrobiłem. I zrobiłem to kilka razy, może nie, nie aż cztery tysiące procent, ale No tak z pięćset, tysiąc procent udawało mi się zrobić na większych kwotach, ale później oczywiście to wszystko przewaliłem, bo nie wiem, byłem niecierpliwy, myślałem, że już rozgryzłem ten rynek i że to jest takie proste. No nie jest do końca proste, bo łatwo się można zapędzić w tym i rynek szybko nas wywozi. Więc ja już nie wiem, ile tej kasy straciłem, ile zyskałem, ile straciłem, no ale na ten moment jestem na minusie i próbuję się nauczyć rynku tak, żeby na tym minusie nie zostać, tylko żeby cierpliwie, sukcesywnie do przodu brnąć i wygrywać. O i patrzcie, nie? I tutaj zostało to zgaszone. I teraz taki będzie boczek przez chwilkę, no jak tutaj zaczniemy dobijać tą E M A pięćdziesiąt, nie, tutaj o, to jest niebieska, razem z żółtą się spotka, to wtedy się można spodziewać jakiegoś ruchu, pewnie ciut wcześniej, ale też mogą być takie zawirowania wcześniej, więc żeby być bezpiecznym, to poczekajmy. To ja na, na ten moment wrzucę pauzę, zaraz wracam. Dobra, widzę, że tu całkiem fajnie idzie. Ym, tutaj skończyliśmy naszą rozmowę mniej więcej. Tutaj czy tutaj. Yy, widzę, że tutaj idzie do góry, więc się pokuszę o wejście ze stop lossem poniżej tej tutaj yy, świeczki płaskiej. No widzicie, tak trochę już ucieka nam. I zobaczymy, gdzie nas to doprowadzi. trzy i sześć. Stop loss na trzy przecinek sześć. trzy przecinek sześć, dwanaście procent. No i zobaczmy, nie? dwanaście procent to nie jest dużo straty przy potencjale, że możemy wyciągnąć dwadzieścia do trzydziestu procent. Zobaczymy, ile tutaj gdzieś weszliśmy, nie? czterdzieści sześć procent, nie? zero przecinek czterdzieści sześć razy na dźwigni sto to daje nam czterdzieści sześć procent. Jakby było trzydzieści do czterdziestu procent, to bym wyszedł z trade'a, bo raczej od razu nie dobijemy tutaj do <clears throat> tej linii. E, może gdzieś tutaj dobijemy. To sobie stawię. Jakbyśmy tutaj dobili, to byłby sztos w ogóle, nie? dwadzieścia siedem procent, no to jest ok już.
I nie interesują mnie kwoty póki co w tym uczeniu się, tylko procent. Bo kwoty zawsze można zwiększyć, a jeżeli nauczymy się grać tak, żeby procent był cały czas profitowy, no to wtedy nie ma żadnego problemu, nie? Można grać i z większymi kwotami, zresztą z prawdziwymi kwotami. Dobra, ja lubię sobie tutaj też wrzucić, <clears throat> jeżeli widzę, że jest potencjał, wrzucić stop lossa pod to, żeby po prostu mi nie wybiło. No jak wybije, no to trudno, nie? Czyli trzy sześćdziesiąt dwadzieścia sześć tutaj mamy pod tym, już pięć procent, nie? Jeżeli mi wybije, trudno, czekam dalej. I tak w kółko. To jest taka moja strategia, którą sobie ostatnio zacząłem stosować i chcę się jej nauczyć, bo widzę, że ma to sens. trzydzieści, tutaj mamy, nie? Po prawej stronie trzy sześćdziesiąt trzydzieści sześć. trzy sześćdziesiąt trzydzieści sześć. No i tutaj już widzę, że coś się zaczyna zawracać, więc prawdopodobnie nam zaraz wywali. Dawaj, dawaj, dawaj. Tutaj walczy chwilkę. Ale no uważam, że gra jest warta świeczki, bo czasami potrafi w tym momencie, w tym momencie, jak widzimy taki stały przyrost bez dolnych knotów, nagle wystrzelić po prostu w sekundę. Gdzieś dotąd czy dotąd. O, teraz już taki malutki się robi. Nie? Widzicie? O. I to już jest, no to tutaj może zawrócić, bo takie dosyć było nagłe. Dobra, to powiedzmy, że te dziesięć procent nam wystarczy na ten moment. Chciałem wam pokazać, nie, na czym polega ta strategia, nie? Bo tutaj już jest takie lekkie zawirowanie, że tutaj się pojawił dolny knot, więc o to nie jest też jakiś super ruch w tym boczniaku. No ciężko się spodziewać, żeby nagle było gdzieś dotąd. To są takie mikroruchy i po dziesięć procent można, czy dwadzieścia procent można tutaj sobie łapać. Zaraz zobaczymy, tak z ciekawości, nie? Bo moim zdaniem się zatrzyma na chwilkę, no i tu już, tu nie ma reguły. Może pójść do góry, może pójść do dołu, ale ja dla bezpieczeństwa zawsze sobie, jak widzę, że tak się troszeczkę zatrzymuje, wolę cofnąć. O, widzicie, na chwilkę się pojawiło czerwone i bardzo możliwe, że pójdzie do góry, ale no tutaj nie wiadomo. Tu już jest loteria, nie? Ja już w takich momentach nie gram.
Tym bardziej, że tutaj momentum zawraca, ale money flow jest rosnące, więc właśnie może być, może być wszystko. No, to taki mały, mm, mała zajawka tego, jak, jak ja sobie tutaj gram i próbuję, nie? I powiedzmy tam dziesięć procent, dwadzieścia procent tu, tam, do przodu, ważne, że do przodu, cierpliwie, powoli, małą łyżeczką z tego rynku sobie wyciągać. No to na ten moment tyle i do następnego. Chyba że poczekamy tutaj chwileczkę, żeby zobaczyć, co się stanie, bo w sumie ciekaw jestem. No i fajnie, no. O, widzicie to, o czym mówiłem. No, jakbym został, no to bym miał dodatkowy jakiś proficik jeszcze, ale to nie ma znaczenia, bo zawsze w trade'a można wejść z powrotem. Cierpliwie po paru czy parunastu minutach znowu się pojawi jakaś taka ee, okazja. No, dobra, to dzięki i pozdrawiam.